Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na porannym webinarium z cyklu Bliżej Rynków. Z tej strony Łukasz Stefanik. Na początku tradycyjnie prośba o zapoznanie się z ostrzeżeniem o ryzyku i będziemy rozpoczynali nasze codzienne spotkanie. Przeanalizujemy, co może się dziać dzisiaj, na co warto zwrócić uwagę, no bo zmienność mamy, jakby nie patrzeć, sporą, także okazje inwestycyjne powinny się pojawić. Natomiast jeżeli chodzi o wczorajszą sesję, wczoraj obserwowaliśmy cofnięcie na rynku akcji, cofnięcie na rynku akcji w Europie. Co prawda, no mimo że do tych godzin handlu, kiedy kończyły, kończyła się sesja na Starym Kontynencie, jeszcze wyglądało to kiepsko, tak w godzinach późno popołudniowych czy wieczornych za sprawą wzrostów na Wall Street te kontrakty na europejskie indeksy nam się podniosły, także niewykluczone, że ta wzrostowa passa, która rozpoczęła się w tym tygodniu, będzie jeszcze kontynuowana, więc zobaczymy, no bo dzisiaj indeksy mają szansę po prostu otworzyć się wyżej. Jeśli chodzi natomiast o dolara, ten wczoraj zaczął wyraźnie zyskiwać, ale też nie jest jeszcze powiedziane, no bo tutaj ze znakiem zapytania, tak, czy dolar wraca do głównego trendu. Ta korekta, którą obserwowaliśmy w ostatnim czasie na rynku dolara, była no niezbyt duża, tak, była dynamiczna, ale patrząc na cały trend kilku czy kilkunastomiesięczny, który mamy, czyli trend umocnienia dolara, jeszcze nie widać tutaj jakby szansy na to, żeby się ten trend miał zmienić, więc jesteśmy w korekcie, ale pytanie, czy dolar już wraca do głównego trendu, czyli do trendu umocnienia, to spróbujemy sobie odpowiedzieć na to pytanie za chwilkę, jak spojrzymy na wykres, no bo co chwilę mamy takie mieszane nastroje, taki można powiedzieć roller coaster, ponieważ rynki dynamicznie reagują na każde odczyty makro, czyli mamy lepsze dane, gorsze, to wywołuje szybkie i wyraźne ruchy zarówno na rynku akcji, jak i na dolarze. Natomiast wydaje się, że być może sytuacja nam się rozjaśni, czyli dolar i indeksy również obiorą taki właściwy kierunek po piątkowych, czyli jutrzejszych danych N F P, więc na to, na to, na to czekamy. I jeszcze jeżeli chodzi o nie rynek akcji, ani o waluty, tylko o poszczególne spółki, no to spore ruchy, jeżeli Państwo śledzą, mieliśmy na Tesli. Tutaj cały czas zamieszanie w związku z tym, Wcześniej też było tak, że Musk rozważa zakup Twittera, potem tego zakupu nie doszło. No i znowu mamy ponowne doniesienia o tym, że Musk zamierza znowu wydać pieniądze na Twittera, zamierza zakupić tą spółkę, więc to spowodowało cofnięcie na akcjach Tesli z powodu no, tego, że rynek się obawia, że po prostu w celu zakupu akcji Twittera Musk będzie musiał się pozbyć swoich akcji Tesli, czyli będzie musiał je spieniężyć. Dzisiaj w kalendarzu protokół z ostatniego posiedzenia Europejskiego Banku Centralnego, na to możemy zwrócić uwagę. Nie wydaje mi się, żeby to było jakieś wydarzenie, które wywoła nam ogromne ruchy, natomiast zawsze tego typu, tego typu publikacje są istotne, więc na euro na pewno warto zwracać uwagę. Mamy też cotygodniowe wnioski o zasiłek dla bezrobotnych, które mogą tam dać jakąś wskazówkę co do jutrzejszych N F P. I mamy też indeks U E P M I z Kanady. Także być może kalendarz nie jest zbyt bogaty, jeśli chodzi o, o dane makro, ale jest kilka tych odczytów, na które powinniśmy zwrócić uwagę. Też dzisiaj o godzinie piętnastej zero zero zapraszam na live trading, więc będziemy mieli okazję jakieś pozycje zająć i po protokole, po protokole z, z E B C i podanych również ze Stanów. I też tu nie wspomniałem, w prezentacji mamy dzisiaj przemówienie naszego prezesa N B P, tak, pana Glapińskiego. Zobaczymy, jak będzie on tłumaczył wczorajszą, wczorajsze utrzymanie poziomu stóp procentowych, no bo było to niejako zaskoczenie, tak? Wczoraj rynki spodziewały się, że R P P podniesie stopy procentowe przynajmniej o dwadzieścia pięć punktów bazowych, a nawet niektóre, niektóre szacunki opiewały na pięćdziesiąt punktów bazowych. No bank się wstrzymał, więc jest szansa na to, że gdzieś jesteśmy na końcu cyklu podwyżek stóp procentowych w naszym kraju. Oczywiście jeżeli dalej inflacja nie będzie nam rosnąć, a na razie, no niestety, ale ostatnie dane pokazują, że jeszcze jesteśmy cały czas w tendencji zwyżkującej na, jeśli chodzi o inflację. Spójrzmy sobie, jeżeli jesteśmy przy właśnie decyzji R P P, spójrzmy sobie na parę U S D P L N. Tutaj wczoraj były analizy, przedwczoraj, jeżeli chodzi o tę parę walutową. Ostatecznie, mimo tego cofnięcia, no tutaj szkoda, że notowania, znaczy szkoda dla dolara, tak, że nie zamknęły sesji wyżej, no bo mielibyśmy tutaj perfekcyjną książkową formację objęcia hossy, co potwierdzałoby odbicie od strefy cztery osiemdziesiąt jeden, cztery osiemdziesiąt trzy i byłaby ta szansa na kontynuację trendu wzrostowego. Teraz mamy coś na kształt formacji przenikania, więc tak czy inaczej strefa ta została wybroniona, więc w średnim terminie, póki notowania będą się utrzymywały powyżej, no to ta klasyczna analiza techniczna wskazuje na możliwość kontynuacji właśnie tego ruchu. Żeby natomiast zobaczyć jakieś większe umocnienie naszej krajowej waluty w stosunku do dolara, no to notowania musiałyby zejść poniżej cztery osiemdziesiąt jeden, wtedy faktycznie taka korekta spadkowa na U S D P L nie mogłaby się pojawić. Natomiast na razie E, Na razie strefa jest broniona, więc nie jest to dobra informacja dla naszej krajowej waluty. No im dalej się tutaj oddalimy, jeśli chodzi o ten instrument, no to jest trend wyraźnie wzrostowy, więc tutaj na siłę no nie należy szukać odwrócenia tego trendu, więc jeżeli strefa ta zaznaczona na zielono zostanie utrzymana, niewykluczone, że wróci nam cena w okolice pięciu złotych czy pięć zero pięć, gdzie mieliśmy szczyty z dwudziestego ósmego września. Na innych parach z, ze złotem, no też nie wygląda to najlepiej, tutaj akurat nie mam zaktualizowanych tych wykresów, natomiast jeśli chodzi o euro P L N, no może ten najmniej tutaj rośnie w porównaniu do C H F P L N czy G B P P L N, z racji tego, że na euro-dolarze mamy wyraźny trend spadkowy. Natomiast tutaj e, też nie wygląda to dobrze dla naszej krajowej waluty, bo chociażby wyznaczając sobie jakieś horyzontalne strefy wsparcia, no zobaczmy, że to e, ostatnie cofnięcie dotarło no, dokładnie do no, niemalże identycznej strefy jak na U S D P L N, czyli mamy strefę wynikającą z wcześniejszych szczytów, więc tutaj cztery siedemdziesiąt osiem, cztery siedemdziesiąt dziewięć to jest strefa, która jeśli nie zostanie przekroczona, no to tak długo możemy mówić tu o trendzie wzrostowym, także też nie wygląda to zbyt obiecująco dla naszej krajowej waluty. Teraz przejdźmy sobie do rynku akcji, gdzie, tak jak wspomniałem wczoraj, indeksy europejskie nam wyraźnie cofnęły, natomiast ostatecznie już no, po godzinach handlu w Europie doszło do wyraźnego odreagowania, co było jakby związane z wzrostami na sesji amerykańskiej, chociaż też tam oczywiście indeksy amerykańskie rozpoczęły dzień od spadków, ale bardzo szybko doszło do odreagowania, ostatecznie zamknięcia wyżej. Tak czy inaczej DAX znajduje się w korekcie. Korekcie, która jest dość dynamiczna, bo przypomina nam ten zryw, który miał tutaj miejsce na początku września, gdzie też no, było kilka tych świeczek, szczególnie tutaj w, w drugiej połowie tej korekty, od dziewiątego, dziewiątego, dziesiątego września, gdzie rynek tutaj wystrzelił w górę na sześćset punktów, ale potem bardzo szybko ta korekta została zniesiona. No i tu mamy podobną sytuację, a nawet, nawet powiedziałbym, że rynek bardziej tutaj, no szybciej, dynamiczniej nam rośnie, ale mimo wyjścia powyżej dwanaście tysięcy pięćset trzydzieści cały czas zwracałbym uwagę na ten poziom, czyli dwanaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt. Poza tym nieco wyżej mamy też tutaj linię poprowadzoną po ostatnich wierzchołkach, więc to odreagowanie na ten moment, mimo że ono jest dynamiczne, traktowałbym jedynie jako korektę w trendzie spadkowym, a powrót ceny poniżej dwanaście tysięcy czterysta dziesięć oznaczałby szansę na kontynuację właśnie tego trendu spadkowego, czyli trendu długoterminowego. Natomiast na dzisiaj myślę, że jeżeli sesja rozpoczęłaby się pozytywnie, a jest na to szansa, no bo mamy otwarcie luką wzrostową, no to dwanaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt to jest kluczowy opór na dzisiejszą sesję, więc na niego na pewno zwrócimy uwagę. Możemy też zejść sobie tutaj do niższej ramy czasowej. To ostatnie odreagowanie jest naprawdę no, bardzo dynamiczne i bez większych korekt. No tutaj tak naprawdę wczoraj pojawiła się ta największa korekta, która miała około dwustu, dwustu punktów i ciężko będzie tu wyznaczyć układ jeden do jeden, tak? No bo tu był układ na sto pięćdziesiąt, on mimo że był respektowany tutaj na sesji o godzinie, wczoraj na sesji o godzinie dziesiątej piętnaście, tak w drugiej połowie dnia tutaj tuż przed zamknięciem jakby doszło do jego wybicia, natomiast potem za sprawą wzrostów na rynku akcji w Stanach szybko notowania wróciły powyżej, no i ostatecznie końcówka sesji to były wzrosty, w nocy jeszcze delikatne podbicie i ustanowienie nowego maksimum, więc na razie ten układ, który nam się stworzył wczoraj, to jest największa korekta, więc nieco został nadbity szczyt, także dla mnie na dzisiaj, w pierwszej kolejności oczywiście na samą godzinę dziewiątą, to będzie ważne wsparcie dwanaście sześćset dwadzieścia jako średnia stuokresowa, natomiast dalej ważniejszy poziom to jest dolne ograniczenie geometrii plus ostatni potwierdzony dołek, czyli tutaj minimum wczorajszej sesji, więc dopóki cena nie spadnie poniżej dwanaście czterysta siedemdziesiąt pięć, wydaje się, że ten, to odbicie, odreagowanie wzrostowe może być utrzymane, więc tu na razie trzeba poczekać na rozwinięcie sesji. Jeśli jesteśmy przy indeksach, rzućmy okiem na indeksy w Stanach i tutaj tak, zaczniemy sobie od S and P, gdzie osobiście ja się spodziewałem, że ten ubiegły tydzień przyniesie nam jednak złamanie poniżej poziomu trzy tysiące sześćset. Ostatecznie poziom ten został dynamicznie wybroniony, mamy odbicie na ponad dwieście punktów i jest to bardzo podobna sytuacja do tej, którą mamy na niemieckim indeksie, czyli też możemy sobie porównać ten zryw z początku ubiegłego miesiąca i ten zryw miał około dwustu siedemdziesięciu punktów, więc aby myśleć o większym odreagowaniu, ta geometria musiałaby zostać wybita, więc to jest opór na dzisiejszy dzień trzy osiemset, trzy osiemset pięćdziesiąt. Jeżeli on zostałby zanegowany, wtedy faktycznie indeksy miałyby szansę na jakiś większy ruch wzrostowy, natomiast na razie to jest ważny opór. Ta wczorajsza sesja wcale też nie była taka super prowzrostowa, tak? No bo indeksy zaczęły spadać, potem te spadki zostały wymazane, ale jakiejś no, euforii nie było widać. Podejrzewam, że dzisiaj raczej nie należy spodziewać się mm, jakichś dużych ruchów. Raczej zostawiłbym te duże ruchy na, na jutro, tak? Na publikację payrolsów. Tutaj myślę, że to powinno nam już rozjaśnić, czy faktycznie wybijamy te układy i robimy większą korektę w górę, czy odbijamy i schodzimy w kierunku zeszłomiesięcznych minimów. Natomiast trzy osiemset pięćdziesiąt to jest kluczowy opór, jeśli chodzi o S and P. Natomiast Przechodząc do Nasdaqa, no ten mocno tutaj zszedł poniżej dołków tych czerwcowych, natomiast bardzo szybko, no jakby mimo tego zejścia na drugi dzień doszło do odreagowania, pojawienia się formacji objęcia hossy. No i mamy podobną sytuację, czy to jak na DAX-ie, czy jak na wspomnianym wcześniej S and P. I również to, co chciałbym tutaj zrobić, to jest pomiar w stosunku do poprzedniego odreagowania z początku września. A tutaj będzie to poziom jedenaście osiemset trzydzieści, jedenaście tysięcy osiemset czterdzieści, tak? Dopiero jego złamanie da szansę na większe odreagowanie. Na razie to jest ważny opór na dzisiaj, czy na jutro. Zobaczymy, jak się notowania dzisiaj będą zachowywały, ale na pewno tutaj warto zwrócić uwagę, jeżeli poziom zostałby wybroniony, pojawią się tutaj jakieś formacje podażowe, niewykluczony jest, niewykluczone będzie zejście w kierunku jedenaście sto sześćdziesiąt, czyli ostatnich minimów. Przechodząc dalej, jeśli chodzi o waluty, no to zaczniemy sobie tradycyjnie od euro-dolara, gdzie doszło wczoraj do cofnięcia, czyli tu też pojawiło się to pytanie właśnie, czy dolar wraca do głównego trendu, czyli do trendu umocnienia, tym samym euro-dolar, euro-dolar do spadków. No i jakby tak jak wspominałem w tych ostatnich analizach, tutaj pomiędzy zero dziewięćdziesiąt dziewięć a jeden zero zero cały czas jest przestrzeń do, e, znaczy cały czas była przestrzeń, tak, do wykonania tej korekty i w każdym miejscu tutaj notowania mogą się odbić i wrócić do tego głównego trendu. E, niemalże oczywiście te linie trendu, one nie są nigdy tak precyzyjne, e, i ja jakby ja tylko je wyznaczam tak poglądowo, natomiast no jeszcze tutaj nie doszło do testu tego górnego ograniczenia kanału spadkowego, więc delikatnie nawet wyjście powyżej poziomu parytetu nie zagroziłoby jeszcze tendencji spadkowej, tej długoterminowej, tak? Natomiast wyjście powyżej jeden zero zero wtedy e, mogłoby otworzyć drogę do większych wzrostów, natomiast jak Państwo pamiętacie, w ostatnich analizach tu jeszcze wspominałem o tym dużym układzie jeden do jeden i tak naprawdę w długim terminie, czyli patrząc na ujęcie no prawie roczne, tak, od stycznia tego roku, dopiero przebicie powyżej jeden zero jeden dwadzieścia, czyli tej geometrii, zmieniłoby nam sentyment na wzrostowy. Na razie trend cały czas jest zniżkujący, kluczowy poziom jeden zero zero, czyli parytet, potem jeden zero jeden dwadzieścia. Natomiast po wczorajszej sesji mamy coś na kształt formacji przenikania, czyli odwrotna sytuacja jak na U S D P L N, co jeżeli cena się utrzyma poniżej zero dziewięćdziesiąt dziewięć na dzisiejszej sesji, będzie no, ciekawym prognostykiem na jutro i na szansę kontynuacji ruchu spadkowego, przynajmniej pod kątem analizy technicznej. Więc na razie mamy próbę zakończenia tej korekty, korekta na ponad czterysta pięćdziesiąt pipsów, ale mamy wyraźną świecę podażową z wczorajszej sesji, co jeśli zostanie dzisiaj potwierdzone, no to nie wykluczałbym dalej kontynuacji ruchu w ramach tego trendu spadkowego. Na niższym przedziale czasowym zobaczmy, jak to wygląda, bo tutaj Też sobie możemy dołożyć jeszcze średnią. Notowania odbijały się w ostatnich dniach w pobliżu średniej stuokresowej, także jeśli miałbym tutaj myśleć o powrocie do trendu spadkowego, chciałbym zobaczyć zejście ceny poniżej tego poziomu, który na ten moment stanowi ważne wsparcie, czyli intraday na euro-dolarze strefa zero dziewięćdziesiąt osiem, okolice zero dziewięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt, tak? To jest ważne wsparcie, które należy wziąć pod uwagę. Odbicie się w tym miejscu ponowne da szansę na jeszcze podbicie w górę, natomiast zanegowanie, zejście poniżej zero dziewięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt da szansę na powrót do, do spadków. Tutaj taki kolejny target, też strefa wynikająca z wcześniejszych dołków szczytów i następny gdzieś tutaj w rejonach zero dziewięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt, więc te poziomy wziąłbym pod uwagę, jeśli chodzi o parę euro-dolar. Na Nowozelandczyku, no generalnie na wszystkich parach, prawie wszystkich, tak, z dolarem mamy, mm, mamy tendencję spadkową, tak, gdzie dolar występuje na drugim miejscu. To samo na N Z D U S D. E, tutaj, e, wczoraj, e, czy też na sesji z piątego, przepraszam, tutaj mamy piąty, szósty, tak, wczorajsza sesja, no, godziny nocne, tak, z czwartego na piąty, e, no i dzisiaj mamy test poziomu zero pięćdziesiąt osiem, gdzie mamy średnią stuokresową. Ona może nie działała tak precyzyjnie, bo tutaj proszę zauważyć, że o ile pierwszy test był we wrześniu, to później w drugiej połowie września też notowania wyszły powyżej, ale tak czy inaczej jest to jakiś opór, który, no, na który rynek zwraca uwagę na ten moment, więc przyjąłbym na dzisiaj zero pięćdziesiąt osiem ten okrągły poziom jako kluczowy. Jeżeli notowania utrzymają się poniżej, pojawią się tu jakieś formacje podażowe, już można powiedzieć, że ta świeca H cztery, która się zamknęła o godzinie ósmej, przypomina taką formację spadkową, no to jeżeli cena utrzyma się poniżej, jest szansa na ruch spadkowy. Natomiast w przypadku zanegowania poziomu zero pięćdziesiąt osiem, z racji tego, że ten ruch no już jest największą korektą, no bo wcześniej zobaczmy, tych korekt nie było, to wtedy wyjście powyżej zero pięćdziesiąt osiem mogłoby dać nawet szansę na podbicie w kierunku zero pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt, także sto osiemdziesiąt pipsów w górę. Tu mamy dopiero kolejny poziom oporu, więc zero pięćdziesiąt osiem dzisiaj, a jeżeli zostałby wybity, no to mamy sporo miejsca do korekty, natomiast na ten moment widać, że podaż tutaj się pojawiła. Natomiast to, jeśli chodzi o dolary, ja myślę, że bym się wstrzymał tu z ocenami takimi na tydzień, dwa, jeśli chodzi o, o te trendy do jutrzejszych danych, tak? Bo dzisiaj może to wyglądać prospadkowo, a jutro sytuacja diametralnie może się zmienić. Także nie chciałbym tu wyznaczać jakby z takich sentymentów kilkudniowych, no bo przed nami ważne dane, które z pewnością na rynku nam namieszają. Ciekawa sytuacja też na złocie. Wczoraj w podsumowaniu dnia zwracaliśmy uwagę na to, że cena zatrzymała się w rejonach tysiąc siedemset siedem, znaczy nieco niżej, tak, ale wybroniła współczynnik dwadzieścia trzy i sześć, wróciła do układu jeden do jeden, no i że oczekujemy kontynuacji wzrostów. Mimo że te wzrosty były bardzo, bardzo powolne, tak, no to tutaj na ten moment wygląda, że jest szansa na wypełnienie tego układu i przetestowanie tutaj gdzieś tych szczytów z czwartego października. Przynajmniej na razie analiza techniczna nie pokazuje tutaj sygnałów podażowych. Wiadomo, że to też może zależeć od sytuacji na eurodolarze. Jeżeli eurodolar dalej będzie kontynuował ruch w górę, no to złoto będzie miało również szansę na podbicie. W przeciwnym razie zła-, e, załamanie się tendencji wzro-, e, tej od-, odreagowania na eurodolarze, czyli powrót do spadków na eurodolarze, może pogrążyć złoto, natomiast tu też bym się wstrzymał dopiero z wybiciem nawet poniżej tutaj tysiąc siedemset dwa, no mniej więcej też w tych rejonach będzie przebiegała tutaj średnia, no i mamy wcześniejsze lokalne szczyty i dołki, więc to jest ważne wsparcie w takim krótkim terminie, jeśli chodzi o rynek, e, złota. Natomiast jeszcze na surowcach chciałbym zwrócić uwagę na ropę W T I, ponieważ tutaj, e, tutaj mamy na interwale dziennym dojście do ważnego poziomu oporu, o którym też wczoraj mówiliśmy, osiemdziesiąt osiem czterdzieści. Jest to opór, który wynika nie tylko z geometrii, ale także z średniej. To jest średnia z ostatnich pięćdziesięciu okresów, która fajnie sprawdziła się tutaj na sesji dwudziestego ósmego czy trzydziestego sierpnia, gdzie doszło do kontynuacji fali spadkowej. No i na ten moment znowu mamy oprócz jakichś reakcji cenowych, tak, mamy średnią, mamy geometrię, więc jest to świetne miejsce do tego, aby wznowić ruch spadkowy. Natomiast jeżeli z jakichś powodów doszłoby do zanegowania tego poziomu, no to mamy otwartą drogę do dziewięćdziesiąt cztery dwadzieścia, więc tu ważny poziom, jeżeli dzisiaj na interwale dziennym pojawiłaby się jakaś formacja objęcia bessy, no to mogłoby to zwiastować nawet ruch w kierunku siedemdziesiąt sześć dwadzieścia, więc ciekawe miejsce naprawdę na ropie, które może nam nadać kierunek no, na kilka czy nawet kilkanaście sesji, więc osiemdziesiąt osiem czterdzieści kluczowy poziom oporu. Na sam koniec chciałbym jeszcze rzucić okiem na rynek krypto, chociaż tu no, nie dzieje się za dużo w ostatnim czasie. Kryptowaluty jakby wpadły w taką lokalną konsolidację, ta zmienność pozostawia nieco do, do życzenia. Jeśli chodzi o Bitcoina, no to rzeczywiście w długim terminie cały czas mamy trend spadkowy. Ja tutaj cały czas mimo wszystko czekam na wyjście ceny poniżej osiemnastu tysięcy dolarów. Myślę, że to jest dość prawdopodobny scenariusz z racji tego, że te ostatnie odreagowania są bardzo słabe. No i tak jak mówię, raczej przypomina to konsolidację gdzieś przy ostatnich dołkach niż jakiś większy zryw wzrostowy, bo o ile tutaj cena miała szansę na początku września utrzymać te wzrosty, tak szybko doszło do cofnięcia, no i od tego czasu tutaj mamy ruch boczny. Długoterminowo, tak jak mówię, mamy cały czas trend spadkowy, więc Nie wydaje mi się, aby mógł się on zmienić. E, oczywiście no wszystko jest, wszystko jest możliwe, natomiast jeżeli tutaj dalej notowania będą się utrzymywały w takiej konsolidacji, to każdorazowe zejście do okolic osiemnastu do dziewiętnastu tysięcy jest ryzykiem tego, że w końcu dojdzie do złamania, a z pewnością poniżej osiemnastu tysięcy jest sporo zleceń typu stop, więc tutaj ten ruch miałby szansę na przyspieszenie, ale na razie jeszcze takich sygnałów nie ma. Na razie wydaje się, że ta konsolidacja w rejonach dwudziestu czy dziewiętnastu tysięcy dolarów jest scenariuszem bazowym. Podobnie na innych krypto też raczej te ostatnie dni przynoszą nam ruch boczny. Oczywiście, jeżeli sytuacja się zmieni, na pewno będziemy o tym informować. Jeśli chodzi o srebro jeszcze, na koniec sobie rzućmy okiem. Tutaj sytuacja nie do końca jasna, bo o ile wczoraj no, był dość spory ruch spadkowy, to doszło do odreagowania, zostawienia ogromnego cienia na interwale dziennym i o ile mamy formację objęcia na fajnej strefie oporu, tak trzeba zwrócić uwagę, że była dość dynamiczna cofka i odbicie się również na wysokości takiego horyzontalnego poziomu wsparcia, tak, czy strefy wcześniej wcześniejszych reakcji ceny. Także ja tutaj na razie nie mam zdania co do srebra. Myślę, że dopiero pokonanie maksimum wczorajszej, przedwczorajszej świecy, czyli dwadzieścia jeden dwadzieścia, mogłoby dać szansę na powrót do wzrostów. No to jakby wcześniej mówiliśmy o tym, że srebro to było gdzieś w okolicach poziomu dziewiętnastu, że mamy szansę na podbicie, no ale jakby to jest już przeszłość. Gdyby ten poziom dwadzieścia jeden dwadzieścia został przekroczony, no to tutaj droga na ponad jednego dolara w górę nam by się otworzyła. Ale na ten moment no ciężko powiedzieć, mamy takie trochę sprzeczne sygnały. O ile jest objęcie bessy na wczorajszej sesji, tak jest ogromny cień dolny i odbicie od strefy przy dziewiętnaście osiemdziesiąt pięć, więc na razie nie mam zdania co do srebra. Dobra, i naprawdę już ostatni instrument, zmierzamy do końca. Oczywiście dzisiaj zapraszam na live trading na piętnastą, tam będzie nieco więcej czasu, będziemy mogli sobie przeanalizować więcej instrumentów. U S D Jen cały czas, dopóki jakby Bank Japonii nie zmieni swojego podejścia, tutaj widziałbym trend wzrostowy. Jest to wspierane i polityką Fedu, i polityką Banku Japonii, więc na ten moment nie widzę tutaj szans, przynajmniej w tej chwili, na zmianę sentymentu. Oczywiście ostatnie dni przynoszą nam jakieś wyhamowanie, jakąś korektę, e, znaczy korektę, bardziej konsolidację, tak, przy szczytach, ale nie ma jakichkolwiek sygnałów na ten moment, które mogłyby świadczyć o zmianie sentymentu. A jeżeli długoterminowy sentyment jest wzrostowy, no to myślę, że szukanie szczytu nie jest jakimś super pomysłem, ale na ten moment bardziej widziałbym tutaj jakąś lokalną konsolidację, więc tak by to się prezentowało.
Dobrze, na ten moment z mojej strony to będzie wszystko. Ja dziękuję za uwagę. Oczywiście zapraszam na godzinę piętnastą zero zero na live trading. Będzie tam więcej czasu, przeanalizujemy sobie więcej instrumentów. No i mam nadzieję, że zmienność dopisze i będziemy w stanie też na rynku zająć jakieś pozycje. Także serdecznie zapraszam. Na ten moment życzę, życzę powodzenia w inwestycjach i do usłyszenia.